Cześć chłopaki.
Cześć.
Cześć.
Grzesiek.
Adam.
Michał, miło mi. No chyba już domyślacie się, jakie będzie wasze kolejne zadanie.
No nie wiem, słuchaj, terenówka, camper, laboratorium, yy, nie wiem.
Centrum dowodzenia, no wszystko, wszystko naraz.
Ciężarówka.
No ogólnie jest to camper. Ten jest w wersji cztery na cztery z blokadami, e, przystosowany do no, ciężkiego terenu.
Mhm.
Może nie brodzenia po klamki, natomiast do wjechania na pewno tam, gdzie inne kampery nie wjadą.
No jest tutaj, napęd jest, wszystko jest, koła.
No dobra, ale miejsca tutaj chyba nie ma za dużo. No jeżeli mamy tutaj ramę,
Miejsce... No poczekaj, zaraz ci coś zademonstruję.
Ameryka! <laughs> I to jakieś elektryczne, co? Te siłowniki.
to, te, to, to, to teraz powinieneś się już zmieścić, wiesz? Ja się najbardziej martwiłem o ciebie, wiesz, bo ja to bym sobie jakoś dał radę na przykucku, wiesz?
No gdzie na czworaka?
No. <laughs>
W wersji obniżonej ten czołg apokalipsy jest bardziej zwinny i kompaktowy. Dla globtroterów to istotna zaleta.
Tutaj koncepcja jest taka, że pakujemy go do kontenera.
A, okej. Czyli nie jedziemy nim e, pięć tysięcy kilometrów
Znaczy możemy, o-, oczywiście, oczy-,
No tak, ale jak sobie wymyślimy wycieczkę na drugim końcu świata, to pakujemy w najmniejszy kontener morski.
tak, oczywiście, pakujemy go, tak, miesiąc wcześniej, oczywiście, i wysyłamy, odbieramy na miejscu, bez żadnych przeszkód, wyjeżdżamy i podróżujemy.
Super.
No.
i później kontener i wraca.
I z powrotem, oczywiście.
Mhm. Fajny patent, podoba mi się.
No pomysł wspaniały, ale jak to się ma do naszego budżetu? Ile to w ogóle za to wydałeś?
A może, może mamy większy budżet?
Może mam większy budżet. Ile to kosztowała zabawka?
Koszt produkcji, e, tego egzemplarza waha się mniej więcej koło miliona złotych.
A, czyli mamy budżet milion złotych. To to ja rozumiem. <laughs> Nie, znając życie na pewno tak łatwo nie będzie. I za pięćdziesiąt tysięcy
Ja zamarłem, przepraszam.
w naszym budżecie spokojnie zrobimy, nawet z przyczepką.
Coś podobnego. To już na to mi brakło.
Zapraszam.
<laughs> Idę pierwszy.
Nawet całkiem to sporo miejsca jest.
E, no super.
Oczywiście. Kubatura ma osiem metrów kwadratowych.
W tym kamperze za milion wcale nie znajdziemy złotych klamek i żyrandoli. Jest skromnie, ale do bólu użytecznie. Osprzęt jest z najwyższej półki.
Fajnie zagospodarowane. Ile osób może spać?
E, cztery, bo jest łóżko jedno tutaj, składa się po prostu ten
Mhm.
Mhm.
stolik, który jest za wami, i drugie jest na samym końcu też również. No nawet może i trzy by weszło, ale komfortowo jest w cztery.
Mhm.
I tak.
Czyli taki samowystarczalny. Kuchnię mamy, powiedzmy łazienkę.
Samowystarczalne, oczywiście. Kuchnię mamy, łazienka jest, prysznic, oczywiście toaleta, zlew, kuchenka, a nawet płyta.
Mhm. I tutaj taka sterownia jak na łódce, tak?
Centrum dowodzenia, oczywiście, centrum dowodzenia, wszystko mamy do-, dostępne, podnoszenie dachu, oświetlenie, suwak.
Gdzie się odpala rakiety? <laughs> Tak to wygląda.
Pracujemy nad tym, jeszcze tego nie ma, jeszcze tego nie ma.
<laughs> Tak to wygląda trochę, nie?
Ale tak.